I to może być dziś najgorsza wiadomość, którą usłyszysz na temat bezpieczeństwa, bo ChatGPT chce zastąpić Messengera. Zacznijmy od początku. Kilka dni temu użytkownik serwisu X, Tilbor Blacho, specjalista od sztucznej inteligencji, odkrył coś ciekawego. Grzebiąc w testowej wersji aplikacji ChatGPT na Androida, znalazł dowody, że OpenAI pracuje nad wprowadzeniem wiadomości prywatnych, tak zwanych DM-ów. I nie chodzi tylko o rozmowy jeden na jednego, ale też o czaty grupowe. Mówiąc wprost, chcą, żebyś przestał używać Messengera, WhatsAppa czy Telegrama i przeniósł wszystkie swoje rozmowy do nich. Blacho podał nawet konkretne numery wersji beta aplikacji, zatem to nie plotki, to są fakty wyciągnięte prosto z aplikacji. No dobrze, ale komunikator to nie jest to samo co chatbot. Co z bezpieczeństwem? I tu zaczynają się schody, bo w aplikacji brakuje kluczowej technologii, która powinna tu być standardem, tak zwanego szyfrowania end-to-end. Pomyśl o tym w ten sposób. To jest jak wysyłanie listu w superbezpiecznej, zapieczętowanej kopercie. Klucz do tej koperty masz tylko ty i osoba, do której piszesz. Nikt po drodze, ani listonosz, ani poczta, ani w tym przypadku OpenAI nie może zajrzeć do środka. Bez tego szyfrowania każda twoja wiadomość to otwarta pocztówka, którą może przeczytać każdy, kto ma do niej dostęp. A OpenAI, jak wiemy, bardzo lubi czytać nasze pocztówki. Dlaczego to jest tak cholernie ważne? Bo już teraz OpenAI przyznaje, że wykorzystuje twoje rozmowy z ich chatbotem do trenowania swoich modeli. Co więc będzie, gdy uruchomią własną aplikację do wysyłania prywatnych wiadomości? Zaufałbyś OpenAI swoje prywatne wiadomości? Zostaw w komentarzu, co myślisz, a po więcej takich filmów obserwuj mnie.